Ulala, proszę Państwa, jakie tutaj buciki Puma. No, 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 widzę, że tu jakiś Chanel style. Można sobie jakieś buciki, widzę, tu wybrać, proszę Państwa, a przy okazji nawet są jakieś wrotki. To nie mój numer i raczej kolor też nie za bardzo. Ale jakby ktoś był zainteresowany, proszę Państwa, są buty jakieś, to są Xole czy Zazole. Tu jakiś jeszcze biedny Marcin, kurczę, coś tutaj się zapodział. No, chłopaku, bym cię uratował, ale ja widzę, że tutaj on też chyba ma jakiś fetysz. Słuchajcie, są takie fetysze, że ludzie lubią buty. Ulala, dziewczyny, piszcie śmiało, bo tu widzę jakieś wersje sylwestrowe już się rzuciły na dzielnicy. A do butów tutaj ludziska mamy jakby telewizor jest gratis. A tu widzę, że ktoś se, słuchajcie, normalnie zaparkował, ale on nie wiedział, co to za dzielnica. A tutaj niestety trzeba płacić za parkowanie. No niestety, niestety takie czasy. Wiecie, gdzie niegdzie dadzą mandat, a tutaj biorą sprawy, widzę, w swoje ręce. Ale ja nie o tym patrzę, co tu za towar, ale powiem wam, na bogato, na bogato go tu załatwili. Nie wąsko. Jak wróci, słuchajcie, z zakupów, może być delikatnie zdziwiony tą sytuacją, co tu się z furą stało. Ulala, patrzcie, ale to jeszcze S-Line, no teraz to raczej chyba Schrotline, audiczka. Kurde, słabo tu wyglądają te śmieci, ale nie o tym mowa. Jestem ciekaw, patrzcie, jaki fajny taki żywopłocik tutaj. Nie wiem, co to są za krzaki, ale takie solidne i nawet zobaczcie, tu jakby kwiat się zrobił z tych liści, mam wrażenie, żem tak przystanął i se myślę, czy byłoby dużym faux pas, gdybym ja sobie wziął szczepkę tego, a może nawet, proszę Państwa, przyszedł tutaj z saperką i jak gdyby zainteresował się tutaj. Tamten mały taki mógłbym wykopać i by poszedł przeszczep na mój teren, ale naprawdę wygląda to bardzo zacnie. Nie wiem, co to za odmiana plamiasta, takie żółte normalnie, to ktoś farbą to pomalował. No pitnie, tu jest pitnie. Kurde, wam powiem, ten śmietnik Jest strasznie intrygujący. Co tutaj nie przejdę, nie zobaczę, to tutaj są jakieś zmielone, nie wiem, części komputerowe. Weźcie, dajcie znać, co tu się może odbywać. Jakaś, zobaczcie, tu jakieś głośniki, ale to wszystko jakby przez jakąś, nie wiem, mielili to. Słuchajcie, jakby zmielili temat. I to tak wszystko, kurde, tam jakiś obraz jest dalej, ale też zmielony. Cholera, to się boję bez rękawic. Patrzcie, tu odkurzacz, ale to wszystko jest jakby normalnie miało spotkanie drugiego stopnia z czymś. Tutaj już obczajałem, jest pusto, tylko skrzyneczki, jakby ktoś chciał, ale tutaj to nie wygląda tak szaleńczo jak tam. No tutaj spokojnie kartoniki, a tutaj żółty, co ty kryjesz? Jakaś bombka jest, słuchajcie. Bombeczka, a może coś. Kartonik pusty. Niestety pusto. Lecim, lecim dalej. Siemanko, ja tu już jestem na nowej miejscóweczce, proszę Państwa, patrzcie. Jest jakiś odkurzacz. Ale on nie gada, nie gada, słuchajcie, nic nie gada. Zajechany chyba. Ludziska normalnie zrobiły z niego kosiarkę. Powiem wam, ale jakby go domyć, może coś fajny taki, zobaczcie, bo ma takie krótkie, jak do samochodu, ale ładowanie widzę jest tutaj, gdzieś widziałem tu z boku. Patrzcie. Ty. Słuchajcie, koleś mówi, że to nie są ulala, jeszcze są tu. Tu jakieś chrupki, tam jakieś skorupy. Ula boska, jakieś tablety, świeca, jeszcze nie wypalona. Co to jest? Takie świeczki. A tu jest jakaś skorupa, tutaj zaraz wam pokażę. Patrzcie, temat, to się zakłada na to. Takie jakby do kuchni, nie? Takie jakby a la lody. Słuchajcie, a la lody, ja nie wiem, czy ja tym jestem zainteresowany. Tu w ogóle jakieś takie powypadane. O, ale tutaj są, zobaczcie, jakieś takie. To nie wiem, co to jest. Jakieś takie ramki. Cholera, do czego to jest? Na pewno to jest na ścianę. Zobaczcie. Ktoś miał użyć. Patrzcie, tak oto by było. Może to takie półeczki nawet. Tak, bo tutaj się... Tak, tutaj by się zakładało. Patrzcie. I takie możecie półeczki, ale to jest płyta, to nawet nie jest drewno, więc nie do końca są. Ulala, tam jakieś złote laczki. Złote laczki, tu jakaś skorupa. Elegancja, elegancja. Uhu, zaraz dojdziemy tam. Kobiety, ale to trochę się robi tu mokrawo.
Jezus Maria, peruka jakaś albo skalp kobieciny, nie wiem co tutaj jest. Ale lipa. Lipa to jest tam jakieś buty, patrzcie, wystają. Lipa to jest, że nie ma tego. Dobra, to odłożymy, bo ja już tutaj zrobię taką wystawkę, może ktoś się, wiecie, zainteresuje. Ale zobaczcie, tu są nowe, nowe, jeszcze zapakowane takie żaluzje wyrzucili. Nówka funkiel. Słuchajcie, ludziska kupują i wyrzucają. O co chodzi? O co chodzi? Dajcie znaka. Tu jeszcze. O, jestem niezły. Patrzcie, tu kwiata wyrzucili, jeszcze tu trzeba obczaić. Proszę, tutaj gdzieś ten zasilacz, ulala, jakieś tablety. Co to tam jest? Metalowe. A, wiedziałem, że to rzutka. Słuchajcie, rzutka wiedziałem, bo kiedyś miałem jakieś tegesy majonezowe. Ale tu raczej temat spożywczy jest. Tak, tu spożywka jakie będzie. Więc szukamy tego może. Może się znajdzie gdzieś ten zasilacz. Tu lipa jakiś. Co to jest? Jakieś szyszki. Patrzcie, jaka nawet fajna taka świąteczna girlanda. Elegancka. Tu mamy jakiś, o, fajny ten kocyk, narzuta taka, ale w ogóle jaka ona jest milutka, tylko trochę chyba zaszczana, słuchajcie, jest zalana. Zaszczana. Co my tu mamy? Nie wiem. Tutaj wywalili całe. Patrzcie, co to jest, pampersy? Pampersy nieużywane, słuchajcie. Nie wiem, czy tam się... Czy się komuś zmarło? O co chodzi? Może, słuchajcie, czy to jakieś pod 50, słuchajcie. 50 sztuk to są chyba i dla faceta, i dla baby. 20 na 60, nie wiem. Słuchajcie, może by mi się też przydało. No kurde, nie wiem, tak się odłożę jeszcze, zastanawiam się. Dobra, lecimy dalej. Tu trzeba uważać, bo tutaj szczury dosyć ostro przejęły ten temat. I kurde, mówię wam, no trzeba uważać. Tu jakieś bezpieczniki, ale to pewnie już one są po przejściach. Coś nowego. Kurde, słuchajcie, ludziska się zaczęły kręcić, jak tylko zobaczyły, że tu jakiś materiał w śmietniku. Normalnie zrobił się kocioł. Tu jakieś ciuchy mamy, słuchajcie. Dziewczyny, dzianinka jest. Patrzcie, nowe coś w worku jeszcze. Może jakieś futerko ja będę miał, słuchajcie, na przyszły sezon.
No zobaczcie, normalnie nowe futerko w tym kobieta kupiła i nawet chyba nie założyła. No o co tu chodzi? Zobaczcie, jaki ten. Jaka kurteczka. No to jest nówka, funkiel, kożuszek. Ludzie, no. Oni są, kurczę, normalnie szaleni. Ile taki kożuszek może kosztować? Przecież to nie są tanie rzeczy. Ludziska, no zawijamy. Możliwe, że ja się na to wcisnę. Dwunastka, słuchajcie, dwunastka. Co myślicie, taki kożuszek? No elegancja, no jakże nie brać? Co tu jeszcze jest? Jakaś kurteczka? Patrzcie, kurtka chyba na mnie. Taka podgumowana, fajna. Nie, myślałem, że coś jest, słuchajcie, myślałem, że też no zarobista, to jest XL-ka, to jest nowa rzecz, halo. Zobaczcie, nie wiem, czy to jest dobra marka, czy dziad jakiś, ale to też odłożę, może wejdę, słuchajcie. Następna kurtka, Lacoste, słuchajcie, Lacoste skóra jest tutaj. Ja pierdzielę, co tu się wyrabia w tym śmietniku. Zobaczcie, Lacosta. Nie no, ale o czym wy mówicie, no? Słuchajcie, jak nie brać? Co to za model jest? Tu lekka dziurka jest, wezmę ją tak, oblecę swoim fachowym okiem. Kurde. Co tutaj, patrzę, czy nie jest, wiecie, poprzecierana, bo no badziewia też nie ma co do domu ciągnąć. Ale powiem wam, jest, kurde, jest bardzo dobrze z tą kurtką. Zawijam temat, słuchajcie, ale mam dzisiaj farta, zawijam tutaj ten temat cały. Gdzie jest moja torba? Słuchajcie, ale żem odkrył, tu jeszcze są jakieś skórzane kurtki. Matko, ja się nie znam w ogóle na tych markach. Powiem wam, zaraz wam pokażę, co się dzieje. Słuchajcie, taka skóra. Tutaj nie ma metki, to nie wiem, taka się... Nazwałbym pilotka może, słuchajcie, może pilotka, ale nic nie jest zajechane. Tu zobaczcie, tu jest chyba XXL-ka. To jest takie skórowato-kurtkowe, ale nie są zajechane w to, może bym wlazł. Słuchajcie, wezmę. Będę może miał. Patrzcie, tu jaka skóra jest normalnie. Ta to jest taka mięciutka. XX2X, słuchajcie, też może wejdę. Ludzie święci, co tu się dzieje z tymi szmatami? A tu zobaczcie, dla kobieciny. Dwunasteczka, nie wiem, czy to dobra marka. Taki, patrzcie, do kościoła, coś tego. Na kawkę, ciasteczko, coś, może nawet jakaś taka dyskretna randeczka, powiem wam. Dziewczyny są ciuchy, tutaj jakieś cekiny, bardziej tak jakby sylwestrowo, widzę, się zakręciło, no. Kurde, temat jest ostry, słuchajcie. Temat jest zacny. Nie wiem, co mam robić, słuchajcie, jestem tak rozdarty.
Kurde, normalnie eleganckie ciuchy są. Co wy na to? Kurczę, tu patrzcie, jaki fotel. To może być jakiś Ludwik XIV albo XV. Co myślicie? Człowiek tak przechodzi koło takich skarbów obojętnie. A to może być normalnie warte chałupinę. Słuchajcie, chałupinę to może być warte. Nie wiem, naprawdę ja to kiedyś się naprawdę na tym przejadę, że nie biorę tych antyków. Żebym był w życiu ustawiony, a słuchajcie, ja tylko te graty targam, a tu antyki się pasą normalnie na ulicach. Proszę Państwa, ja żem tą skórę Lacosta zarzucił na plecy. No nie ma tragedii, nie ma tragedii, powiem Wam. Taka reprezentacyjna, bym powiedział. Dosyć reprezentacyjna. Tutaj logo. Ciekawe, czy ona jest oryginalna. Tylko jest delikatny problem, zobaczcie tutaj. Chyba się w pasie zbiegła. Coś tu mi nie gra, nie wiem. Słuchajcie, źle uszyta, źle uszyta. Na pewno nie będę zganiał, że mi bęben wywaliło. Po prostu skóra jest źle doszyta dla mnie. No, taki jest efekt. Tak mi się wydaje, ale powiem wam, no elegancka na zimę. Słuchajcie, czy na takie jesienne. A może bym się wybrał na mały wypad do Islandii. Słuchajcie, taka skóra. Czemu nie? Czemu nie? Zaraz obczajam ten kożuszek. No to co, słuchajcie, kończę na dzisiaj tego mojego wypociniaka. Fajne skarby, dawajcie, sekcja komentarzy jest wasza. Pozdrawiam was serdecznie. Trzymajcie się, do następnego. Jesteśmy razem.